Witam na kanale Hobby Room PL. Lego w tym roku bardzo często lata w kosmos. Lego City bardzo zwariowało w tym klimacie. Mieliśmy tutaj zestawiki już dwa z poziomu dla starszych budowlańców, budowniczych, a tym razem zestawik dla młodszych z serii 4+. I mamy tutaj zestawik 60429 o liczbie elementów 126. Jest to zestaw pod tytułem Statek kosmiczny i odkrywanie asteroid. Jest to fajny zestaw, ponieważ mamy i tutaj statek kosmiczny, dwóch astronautów, kosmitę oraz dwie takie małe scenki. Z jednej strony mamy małą bazę kosmiczną, a z drugiej strony mamy jakąś koparkę, dźwig kosmiczny. Mamy tutaj fajne kryształy, z których się później tworzy energetyczne baterie, które są wykorzystywane do napędzania wszystkich pojazdów w tym świecie LEGO. W tym roku LEGO Space połączyła z City, z Friendsami, z Classiciem, z Technikiem, więc po prostu wow, wielkie szaleństwo. Oraz Duplo. Sprawdźmy, co LEGO przygotowało dla budowniczych 4+, chociaż te zestawy nie często lądują na stołach starszych dzieciaków i nie tylko dzieci. Dodatkowo pamiętajmy, tu nie ma naklejek, więc jak widać na pudełku będą bardzo fajne nadruki. Zobaczmy, co prezentuje pudełko. I oto po zbudowaniu mamy naprawdę fajne elementy. Statek, niewielką bazę do przetwórstwa kryształów, baterie, dźwig do ponoszenia kamyków, dwa wielkie głazy oraz kosmitę. Przyjrzyjmy się na początek statkowi, którym nasi astronauci, kosmonauci, legonauci przybyli na planetę Meteoryt. Konstrukcja jest bardzo ładna, fajny opałowy kształt, wszystko oparte na jednym klocku takim wielkim, potężny silnik, no i bateria, dzięki której napędzamy nasz statek. Mamy fajne nadruczki na silnikach oraz na wierzchu. Moim zdaniem mankamentem jest to, że tutaj to się trzyma na jednym klocku, no i jednak dzieci 4+ Bardzo szybko przy zabawie mogą tutaj stracić fragment statku. Teraz z drugiej strony to może być bajer, uszkodzenie i będzie trzeba go naprawiać. W środku miejsce mamy dla jednego pilota z bardzo ładnym panelem nadrukowanym na przezroczystym klocku. Co dalej? Mamy dźwig. Jest to bardzo proste rozwiązanie. Praktycznie bardzo często korzystamy z tego w Lego, ale mamy panel do sterowania i mamy kamyki do podnoszenia. Nasz dźwig spokojnie z takim kamykiem sobie radzi, albo nie radzi. O, wszystko się udało. Działa to sprawnie. Pyk, pyk. Obracamy. Co kryją nasze kamyki? W kamykach możemy znaleźć kryształy. Kryształy. Mamy tutaj ich raz, dwa, trzy, cztery. Wielkie kryształy, bardzo fajnie świecące. Bardzo fajny element. Do tego drugi kamień jest pusty, bo jak mamy cztery kryształy, to nierówno je podzieliłem. Dalej patrząc, mamy laboratorium. Wygląda bardzo ciekawie. Jeśli chodzi o konstrukcję, jest bardzo prosta, ale mamy tutaj fajny nadruczek, gdzie widzimy, jak nasz kryształ przeinacza się w baterię. Mamy także ciekawy nadruk, choć ten sam co tutaj, jako panel. Mamy tutaj drugą baterię, którą możemy wykorzystać, jak się rozładuje ta pierwsza w statku. Nasi wydobywcy, odkrywcy, górnicy mają tutaj świetny sprzęt, czyli młot pneumatyczny oraz wykrywacz metali albo w tym przypadku kryształów. Konstrukcja jest bardzo prościutka, ale do zabawy idealna. Przejdźmy teraz do figurek. Po pierwsze mamy kosmitę, który jest przeuroczy, taki trochę no 4-plusowy, friendsowy, nawet bym powiedział lekko duplowy. Składa się z dwóch klocków, ale wygląda przeuroczo. Do tego mamy dwóch kosmonautów, astronautów, legonautów, czyli jednego w niebieskim kombinezonie, troszkę starszego pana, z jedną buzią, w bardzo fajnym hełmie, z nieotwieraną klapką, szybką i z takim nadrukiem. Jest on pilotem. Z drugiej strony mamy chyba naukowca, eksploratora. I tutaj będzie pani. Przyjrzymy się jej mince. Także tylko jednej. Kombinezon jest ten sam. Za to kask jest inny i ten ma podnoszoną szybkę.
Postacie są bardzo fajne. Powtarzają się tak naprawdę te stroje we wszystkich mniej więcej seriach, setach. Ale mamy te żółte, zielone, niebieskie. Do tego jeszcze jest tam parę dodatkowych wyjątków. To szkoda, że nie mają jakichś takich nakładek w formie jakichś plecaków albo czegoś. Także szkoda, że statek jest jednoosobowy, ponieważ no, nie mamy jak zabrać tego drugiego Legonauty no, z tej planety. By trzeba wziąć jakiś zestaw, statek z innego zestawu. Jeśli chodzi o zabawowość, zestaw bardzo fajny. Troszkę minusem ten klocki, które moim zdaniem będą się gubić przy gwałtownych przelotach. Ale jeśli chodzi o wydobywanie, eksplorację, przetwarzanie baterii, pomysły na zabawę, bomba. Mi osobiście zestaw się bardzo podoba, mimo że mamy i kupione i w planie kupić inne zestawy z tej serii, które są no, dla starszych, to ten bardzo fajnie ją uzupełnia, no i rozszerza nam formę zabawy. A co wy o nim myślicie? Dzięki za oglądanie, miłego budowania, na razie!